Podaniem za linię obrońców zgubić defensywę rywali. Jest pierwszy gwizdek sędziego, rozpoczęli na grandzo. Jest gwizdek arbitra, Bartkowiak jeszcze popatrzył. Bartkowiak, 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 gol! Bartosz Bartkowiak numer 10! Mówiłem, że te jego zagrania dziś będą kluczowe, że te jego uderzenia, że te jego podania będą dziś decydujące. Utrzymał, no i teraz Sewerzyński. Cały czas Sewerzyński, oddanie piłki w kierunku Monety. Ponownie wraca ona pod nogi Czajki. Czajka do Monety. Będzie okazja na dośrodkowanie. Jest ta piłka zagrana w pole karne. Ustawiony tam dobrze grający z numerem 11. Cichoń, żeby piłkę dośrodkowywać. Pokazuje jednak Moneta, że na krótko to wszystko będzie rozegrane. Teraz Moneta, piłka w pole karne, ale znowuż było niebezpiecznie. No może tą piłkę dośrodkować niemalże w punkt, który sobie zażyczy Moneta. Zagrana piłka, jest wyrównanie. Grający z numerem 5 w barwach Olimpii Grudziądz Beniamin Czajka w minucie 35 wpisuje się na listę strzelców. No, Moneta zostawił to wszystko Moneta Kroczowi. Krocz teraz piłka w pole karne, zamyka tam to wszystko Zbiciak, ależ teraz było niebezpiecznie. Chyba z linii bramkowej to wszystko wybijali gracze Polonii Środa. Rozegrania tego stałego fragmentu gry. Cichoń, jest piłka zagrana w pole karne, jest druga bramka dla zespołu Olimpii Grudziądz. Max Pawłowski w 42 minucie wpisuje się na listę strzelców. No i Olimpia Grudziądz po tym niemrawym początku tego spotkania odzyskuje kontrolę tutaj na boisku w środku. Popracował w defensywie Budych. Budych w kierunku Sarbinowskiego. Sarbinowski do Kołtańskiego. Kołtański teraz urywa się rywalom. Kołtański jest już pole karne. Kołtański, jest próba Steczyńskiego, ależ było blisko, żeby w tej końcowej pierwszej piłki, ale do nikogo. Odzyskuje to wszystko Stangel. Jeszcze raz Bartkowiak. Bartkowiak do Mikity. Mikita jest już przed rywalem. Mikita na okazja, żeby tą piłkę posłać w pole karne. Tym razem krótko w kierunku Kołtańskiego. Kołtański w pole karne, ależ tam było niebezpiecznie, ależ tam było blisko. Będzie to wszystko posyłał w pole karne. Bartkowiak, jest piłka zagrana na krótki słupek. Zgarnia to wszystko jeszcze Kołtański. Jest uderzenie Kołtańskiego, ale poczynać gracze Olimpii Grudziądz. Już piłka zagrana w pole karne, ależ tam niebezpiecznie. Mas, uderzenie, jeszcze jedna próba Macieja Mas. A tutaj Nawrocki, Nawrocki, ależ teraz nie zrozumieli się ani Cywka, ani Kołtański. No i trzeba wracać, bo Mas tutaj w pojedynku 1 na 1 z Deamo. Mas już pędzi na bramkę. Mas przed nim Deamo. Mas, uderzenie napastnika Jarzec Kaczmarkowi. Kaczmarek z powrotem do swojego kolegi, ale odbiera to wszystko Kołtański. Kołtański Do Bartkowiaka, Bartkowiak, uderzenie Bartkowiaka, ależ to świetnie teraz zrobił to spotkanie. Kołtański teraz do Bartkowiaka, Bartkowiak w pole karne, piłka zagrana, no i teraz niewiele zabrakło, a Zbiciak sam pokon. Jest tutaj Stangel, Stangel do Bartkowiaka, Bartkowiak, jest jednak strata Bartkowiaka i trzeba teraz wracać, bo rozpędza się tutaj Koperski, Koperski już jest przed bramką, Koperski, jest uderzenie Koperskiego, no i to jest, można powiedzieć, po meczu. Jeden kontratak, jedno wyjście rywali w 83 minucie Filip Koperski strzela trzecią bramkę dla zespołu Olimpii. No i teraz Bartkowiak, daleka piłka tam na drugi słupek, tutaj jest Mikita, zgranie tego wszystkiego, nie będzie miał większych problemów Sobolewski, a za moment prowadzący to spotkanie arbiter zakończy zawody. No i tak jest, szanowni państwo, ostatecznie zespół Polonii Środa Wielkopolska przegrywa z Olimpią Grudziądz 3-1.
Koniec dzisiejszego meczu. Polonia Środa Wielkopolska przegrywa z Olimpią Grudziądz 1-3.